Ja się bardzo cieszę, że coraz mniej obawiamy się tych wysokich cen, szanowni państwo. I to jest bardzo dobre podejście, bo te wysokie ceny są już w odwrocie.
Uuu, brawo!
Co należy zrobić, to tłumnie wejść na w w w kropka w k dzik kropka p l, tłumnie wejść dzisiaj, jutro i pojutrze i zamawiać. Ceny pozostaną bardzo niskie. Szanowni Państwo, rok temu w Black Friday nic się nie wydarzyło i w tym roku też się nic nie wydarzy. Tłumnie wejść i zamawiać. Seniorzy, nie seniorzy, to jest bardzo ważne dla naszego państwa, żeby podtrzymać coroczną tradycję promocji Black Friday. Dziękuję.
No.
Jest godzina siedemnasta trzydzieści cztery. Meduza, powiesz mi, na którą byliśmy umówieni?
Yy, no ja wiem, że trochę się spóźniłem. Ja nie jestem przyzwyczajony do warszawskich yy, dróg, korków i tak dalej. Sobie zaplanowałem dzień od A do Z, co z kim, kiedy robię. Ale są przesunięcia. Kumasz opcję.
Meduza, jakbym cię zaprosił na swój ślub, mógłbyś się spóźnić.
Owieczka.
Jakbym cię zaprosił na kawę, mógłbyś się spóźnić.
Ale na siłownię nie można.
Jakbyś się spóźnił na kawę z dziewczyną, też mógłbyś się spóźnić, ale nie na trening ze mną.
Dobra, robimy!
Ponczek, zabij go. Poczekaj, wpadłem na coś. Czekaj, czekaj, czekaj. Wpadłem, jednak możesz odpokutować.
Nie bijcie.
Możesz odpokutować. Dobrze wiemy, że teraz nie jesteś w swoim ciągu siłowym, nie trenujesz siłowo, ale wyba- wybaczymy ci, jeżeli zrobisz próbę wyciskania dzisiaj.
Próbę wyciskania, jak się dobrze rozgrzeje.
Bez robura. I nazwiemy odcinek Meduza wyciska bez robura próbnie.
Próbujemy. Dobra. Okej. Dzisiaj meduza może wejść tutaj, a za jakieś tam półtora miesiąca wejdzie tutaj. Tylko musicie dać mi się rozgrzać, dobrze?
Ty, słuchaj.
I trochę czasu.
Pączu, weźmiesz pas?
Ja chcę zadzwonić do Robura, żebyś mu powiedział, że wyciskasz.
Nadszarpnięte.
Zobaczę, co on ten. Dobra?
Dobra, no. Ja powiem, kurwa, przyjechałem tu i ten, a ciebie nie ma? Człowieku. Halo. Halo.
Witam.
Ty, ja przyjechałem wyciskać, a ty gdzie jesteś, kurwa?
No kurde, ja jestem na treningu, też klatę robię.
No to stary, no to, no to się chyba minęliśmy, bo ja tu zaraz sto czterdzieści wypierdalam.
Tak, a ja właśnie zrobiłem trzy serie sto trzydzieści sześć po pięć. Delikatnie weszło, fajnie.
Delikatnie, nie? Ja też tak, ja też tak.
No to czekam na info, jak tam u ciebie.
Ja właśnie sto czterdzieści tylko, żeby ich zmobilizować, żeby mnie przybili, a później jak wejdę, to kurwa Robur.
I to cieszę się bardzo. No żałuję, że mnie nie ma, naprawdę.
Nie no, świruję, dzisiaj jeszcze delikatnie, ale, ale półtora miesiąca i będę pierwszy, a dzisiaj chcę być drugi.
No. Nie będę szalał, bo od fizjo wyszedłem właśnie.
Robert jest na urlopie jak coś, dlatego go nie ma.
Myślałem, myślałem, że Robur nie uwierzy, ale kurwa od razu uwierzył.
Dobra. Ej, dajcie mi ciuchy.
Masz gripa, to jest koszulka do wyciskania, bo zaraz sobie zobaczysz, jak odpakujesz na plecach, ma taki żel, który cię klei do ławki, także e, no, nie będziesz się ślizgał. No i spodeneczki, nie?
Dobra, a muszę mocno się rozgrzać, bo ja serio plecy mam, kurwa.
No rozgrzej się na spokojnie. Ja chciałem oznaczyć Pączka, Sakera i Kaję i jest to e, oznaka progresu siłowego. Gdyby nie ten błąd, nie wypchnąłbym dzisiaj sto dziewięćdziesiąt.
I w ogóle zapomniałem, i zapomniałeś w ogóle, że Rafał jest, któremu to pokazujesz.
I zapomniałem tak, i zapomniałem, że jest Rafał.
Robiłem siłownię po to, żeby tutaj przyjść.
No wiem, widziałem na story u ciebie.
I plecy mi się nadszarpnęły i musiałem przestać, kurde. A już byłem na takim etapie sto trzydzieści puch, nie?
Mm.
Już mówię jeszcze z miesiąc i wjeżdżam. I leciało.
Ty, do, dobrze wyglądasz.
No?
Tak szczerze.
Nabity jesteś, kurwa.
Zmasowałeś. A osiemdziesiąt.
Ja, ale to przez was, bo chciałem tu przyjść, kurwa, przyrzekam wam, że robiłem i codziennie mówiłem do Przema, kurwa, muszę wypierdolić sto czterdzieści, nie? I z Przemem codziennie na siłkę, siłka, siłka.
Ale mega kontrast, bo ty osiemdziesiąt wa- ważyłeś chyba, nie?
Mordo.
Na fejmie M M A.
Yy, no.
No, dwadzieścia kilo różnicy. dwieście.
Mordo, sto czterdzieści i dajemy ci ten pas.
Dociągam się. Ale to jeszcze nie dzisiaj. Boję się o te plecy, więc jak to tak na luzie, cyk.
No ale czemu? Czemu nie dzisiaj?
Dzisiaj sto dwadzieścia jeden chcę.
Pachnie, w ogóle zapomniałem, jak to pachnie.
No.
Dobra.
Chcę tutaj wejść, żeby Stiflera trochę w napięciu podtrzymać.
sto dwadzieścia jeden i pół.
Ale co, Kanu dziennikarz, co sądzisz?
Yy, dobrze wyjebał, nie?
No, ale co sądzisz, czy dzisiaj Kanu is going down?
Jebie. Tak.
No.
Kanu is going down?
Tak, dzisiaj tak.
Kanu, you're going down.
Kurde, nie wiem, bo ja nie byłem na siłowni dwa tygodnie, wiesz?
Co mamy? Friday. Friday Kanu going down.
Ty, nowe Friday, nie? A Saturday, Sunday?
Sunday Stifler going down.
Eee, nie byłem dwa tygodnie na siłowni. I się boję, że nie dam rady, ale jestem pewny.
A to dobrze, skumulowała ci się siła.
Dwa tygodnie temu sto dwadzieścia pięć tak robiłem. Pach, pach.
Powiem jedno, dzisiaj coś z planetami się stało, mniej waży ciężar niż zazwyczaj, serio. Ja pamiętam, jak to mnie gni...
A.
dusiło mnie, dusiło mnie.
Ej, mogę zasiadać.
Dzisiaj, pyk.
Przyspieszenie grawitacyjne mniejsze.
Saker też chyba do przodu, nie?
A, ale u mnie to tak jak, tak jak być powinno.
No.
No.
Bez zaskoczeń.
Może, że coś jest dzisiaj nie tak z planetami.
Klasycznie konkurs do wygrania bombka w prochu. Sub, like, comment i spośród komentów wybierzemy zwycięzcę, którego ogłosimy na Instagramie W K Dzik. Powodzenia!
Dobra, siedem dyszek. Ja słabo klatę mam, kurwa, i zawsze miałem je w kurwa. Ja na łapy pięć dych biorę.
No, te łapy masz takie ciężkie. Aż tak y, się zastanawiam nad tym sparingiem. Jak masz takie ciężkie łapy, jak to będzie.
Dobra, trzy razy sobie wziąłem.
Będę tu ten.
I będziemy dokładać, nie? Teraz stówkę, chodźcie.
Od razu stówkę chcesz?
No.
Tak. Dawajcie.
Spoko, nie?
Dobra, piętnastkę, no.
Ale co, swój wynik sto piętnaście? Na pewno pobijasz.
Nie mówię na pewno, bo nie wiem, bo ja nie byłem dwa tygodnie na siłowni. Pewny byłbym, jakbym przyszedł tu dwa tygodnie temu.
Mm.
To bym tak opierdolał, wiesz.
Kurczę. E, Bo ty jesteś na takim poziomie zaawansowania, że ty masz duży jeszcze potencjał. Tak obstawiam, bo nie ćwiczyłeś regularnie latami tego, więc wydaje mi się, że jak te dwa tygodnie odpuściłeś w twoim przypadku, to może jeszcze wyjść na plus.
Oby wyszło na plus, kurde.
No.
Serio, też tak.
Dobra, stówka zobaczymy jak pójdzie.
A podjadłeś coś przez te dwa tygodnie? Czy raczej wyszarpany po nocach?
Yy, to znaczy?
Na streamach?
Yy, nie, nie streamowałem, miałem przerwę, ale... Ja mam taki tryb nocny trochę, nie? Wiesz co chodzi?
No. Ale jesz. No musisz jeść, no.
Wszystko jem. Ja nie, nie...
No, no i to jest, to jest przepis do, do dobrej ławy, jak wszystko
Orzeszki ciągle?
Ach.
jesz. Hop.
Cyk.
Dobra.
To na luzie.
Patrz, kubeczka.
Krótko, no.
Orzeszki ciągle jesz, Meduza ze stacji?
Pierdzielam pies. Dawaj, sto dwadzieścia.
Już.
O, a nie wiem, czy się opłaca takie
Już.
sto
rzeczy.
To czekaj.
dwadzieścia dwa.
No, to sto dwadzieścia jeden K normalnie.
Maksym ma sto dwadzieścia, nie? Od razu sto dwadzieścia dwa?
Poczekaj, ja zrobię kilka pompek, rozgrzeję jeszcze łokcie sobie.
Ty tylko weź ten, weź, żebyś się nie przepompował na tych pompkach, dobra?
No.
Serio, szkoda by było, jakbyś się przepompował.
Poczekajmy chwilę.
Parę minutek daj.
Dobra.
Już nic nie rób.
Mogę siku gdzieś?
Możesz.
O, sto piętnaście jest, dobra, dawaj.
Bez zacisków?
Bez, no jeszcze sto piętnaście to szarpnie, nie?
Zobaczymy, właśnie kurwa się martwię. Dawaj.
Dawaj.
Pomożesz wyciągnąć?
Tak jest.
Raz.
Dawaj, kurwę.
Dwa, trzy i dawaj. I na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, dawaj.
Dawaj ją! Mocno!
Wow, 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 co tu się zadziało? Przecież miałeś to.
Czekaj, zaraz, ja, ja to jebnę, jebnę to, za bardzo do przodu wziąłem tu.
Miałeś to w chuj.
Widziałeś? Za bardzo nie tu, tylko tu.
Yy, no, pewnie
Trochę ci
Jebnę to.
przerwa wyciskania, no.
uciekło do przodu, uciekła ci do przodu.
Jebnę to, no.
A chyba na rozgrzewce już coś takiego zauważyłem, że do przodu sztangę brać, ale myślałem, że tam się skoryguje potem.
Czekajcie. Tak? Kur... Ale się wkurwia jak nie jebnę, bo ja normalnie dwa tygodnie temu jebałem sto dwadzieścia pięć i sto trzydzieści wziąłem.
Jebniesz, bardziej na siebie.
Meduza, nie ma opcji, żebyś e, sto piętnaście nie wziął, bo już tutaj wyszedłeś. Jakbyś pociągnął dalej, musisz pociągnąć dalej po prostu.
I wtedy byłem bez treningu, a wtedy byłem bez treningu, co to wziąłem. No.
Ale ona chyba ogólnie pierwsza faza była tak, że jakbyś miał to, nie? Potem chyba coś się stało, że...
No tak, ja, ja, się, ja pewnie się poczułem, tylko kurwa nic się stało.
No, ona szła jakby miała być wyjebana.
Czekaj. Weźmy sto dziesięć może najpierw.
Dobra.
Bo ja się czuję taki, szty, taki kurwa sztywny, jeszcze nie rozgrzany. Wiesz o co chodzi?
No.
Ile teraz jest?
sto dwadzieścia.
Co? Ile to jest?
Lubisz wkręcać ludzi, my cię wkręciliśmy teraz. No daliśmy ci sto dwadzieścia dwa, bo myśleliśmy, że wiesz, że jebniesz od razu, tyle ile miało być.
A. Psycha zadziała. Dobra.
I no prawie, prawie było, nie?
Dobra, sto dwadzieścia wezmę. Teraz.
No.
Dawaj.
To będzie podium.
Już?
Nie, zaraz, czekaj. Sobie zrobię jeszcze.
Poczekaj, zdjęliście dwa kilo.
Zdjął dwa kilo, musiałem się przyznać, że to jest sto dwadzieścia.
Kurde, przyznałeś się, no.
Musiałem, no bo co bym, jak bym powiedział, jak bym wytłumaczył, że sto piętnaście mam, że tak dycha jest to.
Czekaj, zastanówmy się, czy to go niepotrzebnie nie zmęczy, bo Kanu dziennikarz ma sto dwadzieścia jeden. Kanu is going down, jakby podniósł sto dwadzieścia dwa Meduza teraz.
To by było... To by było ex aequo trzecie miejsce.
Nie dałbyś rady? sto dwadzieścia dwa Meduza? Serio chcesz z...
Spróbuję, ale chcę sto dwadzieścia sobie raz pierdolnąć, cyk.
Mhm.
Zobaczyć, czy w ogóle jest sens próbować, co nie? Bo kurwa...
To może serio sto piętnaście. sto piętnaście.
Ja się boję o te kurwa... Wiecie.
Mhm.
No.
Chodźcie. Nie chcę się tłumaczyć.
Tak? Paka, paka dwadzieścia, serio?
To poka dwadzieścia, no.
Pójdzie, tylko druga faza ruchu bardziej na siebie.
Tym podbuduję psychę, a później wypierdolę.
Dobra, oby było jak, e, jak mówisz. Obyś, obyś się nie zmęczył. Pamiętaj, że na mnie ta sztanga. Nie, nie wypychaj jej tam, na mnie wypychaj.
Tak.
Dobra, dawajcie.
Do mnie.
Raz.
Dwa, trzy, dawaj.
Dwa.
Dawaj szmatę.
I do mnie Meduza.
Góra, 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 ale lekko!
Nie no, light. To jest lajcik.
O, nawet, nawet nie odbiłeś od klaty, tylko wyhamowałeś ją i dałeś do góry.
Stra straszny light.
To
Właśnie nie wiem, właśnie nie.
Yy, a do, dotknął do klatki?
było minimalnie nad, ale paradoksalnie to jest nawet ciężej.
Minimalnie, ale masz to.
Jak nie dotkniesz, no to nie masz tego, wiesz, zrywu
Tak?
No.
takiego.
Ma, ale masz to, więc...
Ale muszę dotknąć, nie? Żeby było zaliczone.
Tak, tak, postaraj się tam dynamiczniej na dole.
Tak, ale zrobiłeś trudniejszą rzecz ogólnie. To jest, to jest fakt.
Trudniejszą rzecz zrobiłem.
No.
Więc teraz bym dołożył, żeby chociaż kanu e, łyknąć. Tylko dotknij do klaty, nie?
No.
Dobra.
Serio, no potem...
To ile dorzucić?
No ty, tą dwójkę, dorzućmy tą dwójkę, serio.
No.
Już myślę, że teraz jesteś e, dogrzany.
No ale z taką pewnością jakby musiałem.
Ja właśnie tak, ja, ja muszę psychę podbudować sobie trochę i dopiero jebnąć.
Znaczy, bo po prostu ją wyhamowałeś, nie?
Bo to mnie nawet nie zmęczyło teraz.
No. Teraz ludzie będą spekulować, czy tak gadasz, czy nie i
Dawaj, dobry pójdzie. No ta sto trzydzieści.
Ja nie, ja mam to mam nagrane, ja mam nagrane.
przyjdzie sto czterdzieści. A, ale sto czterdzieści ogólnie ty powinieneś niedługo, miesiąc, miesiąc, dwa.
Będę miał, tylko... Widzisz, ciężko mi jest to z matą pogodzić, bo ja kurwa... Wiesz.
Mata ci odbiera zdychę ogólnie.
A nie, no tak. No w sumie to...
Bez maty byś miał sto trzydzieści, myślę.
To może jak będziesz...
Mi, mi ciężko jest to pogodzić, bo kurde, u, u nas są tak treningi, że poniedziałek chodzę parter, wtorek parter, środa stójka, czwartek parter, piątek stójka i w sobotę schodzę raz w tygodniu na siłkę i też robię jakiś crossfit, wiesz o co chodzi? Takie jakieś drążki czy coś. I ciężko mi jest tą klatę, kurde, robić.
To jak mniej maty będzie.
O, waga ciężka, witam.
O.
Ile?
Witam na pokładzie.
O, witamy.
sto jeden.
B, jesteś otyły.
A.
Jak my.
Mówię, że jestem gruba.
Chociaż nie, jeszcze nie jest otyły.
No, chyba nie.
Jeszcze masz zapas jednej... E...
Dobra, i robić?
No.
Jak chcesz, to dawaj.
Chyba tak.
Muszę zrobić sto dwadzieścia dwa, bo ogólnie przyjechałem tu z zamiarem wyciskania. Przyjechaliśmy nagrać sparring z Pączkiem, także ten film też musicie obejrzeć. Ale jak już chłopaki namawiają, żeby pobić chociaż kogoś, to spróbujemy.
Ale to nie jest finalna forma i zobaczycie, że jeszcze tu wrócę, będę pierwszy.
I wszyscy teraz
O, o. Pożywka dla Robura.
jest
Jest.
No jest sto dwadzieścia dwa, nie?
bez zaciska czy z zaciskiem?
Dawaj, z, no.
Dobra.
Dobra.
To możesz wyciągnąć?
No.
Muszę.
Dobrze zła.
Dawaj, Meduza, pchaj ją, kurwa.
Y, tu, tu bądź sztywny. Nie odpuszczaj nóg, nie odpuszczaj nóg.
Raz, dwa.
Dawaj.
Pchaj ją, kurwa. Dawaj, kurwa, bo nie wyjdziesz.
Czekaj, weź. Dajcie, dajcie mi sekundę jeszcze.
Za dużo myślisz. Za, za...
A, już tak blisko było.
Bo to było za lekkie, myślałem, że to tak.
Czekaj, za, za dużo myślisz.
Bo ja ci pomogłem wynieść i poszło.
No. Zaraz, ale ja już czuję, że to pierdolne.
Nie myśl, wypierdol to.
No.
Wiesz, to mi pomaga, jak mocno ścisnę, tu.
To pomaga.
Fuj mi to pomaga.
Ja wiem, że wyciśniesz po sto dwadzieścia. To jest...
Dobrze się ustaw.
Musisz to zrobić. Kurwa, nie wypuszczę cię.
No. Dobrze, zmęcz się jeszcze. Mocniej. Mocniej, dawaj.
Ale nie, właśnie to jest to, że ja wolę robić coś ciężkiego, jak jestem zmęczony. Nie wiem, czy tak mam od maty, czy coś, ale w chuj na przykład lepiej mi się walczy, jak jestem cały mokry, zmęczony, niż jak na sucho walczę.
Mm.
Nienawidzę na sucho. Tak.
Dawaj, owca.
Dawaj.
A kto mi wcześniej wynosił sto dwadzieścia?
Owca.
To dałem może owca.
Dawaj.
Dawaj.
Jak było zali zaliczone
Już wiem, jak ci wynieść.
Jak chcesz, nie szło?
z owcą było, to lepiej z owcą.
Nie, nie, Meduza, nie myśl, wypierdol. Nie myśl, weź
Owca!
Dobra.
złapią.
Dobra, raz.
Dwa.
Czekaj, nie czuję pozycji. Dobra, raz, dwa, trzy.
Bierzesz ją! Mocno góra, kurwa!
Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie! Dawaj, dawaj, pchaj, dawaj, pchaj!
Jest, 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 prawa, prawa leci, dobij, dobij ją!
Co jest? Co jest?
Bierz ją, bierz ją!
Co jest? No gnij!
Bierz ją, szmatę!
No gnij, kurwa!
Tak!
Gnij!
Tak!
Tak! Gnij, kurwa, mać!
Dobrze!
Co się tu stało? Kurwa! Nie, moja ślina to jest raz. Ty, on zahaczył o to! On kur... On kurwa zahaczył chyba? O to zahaczyłeś i my nie widzieliśmy tego.
Kurwa!
Ty!
A ty napierałeś i napierałeś o to tylko.
Zobacz na filmiku, czy tak jest.
Możemy zobaczyć.
Weź zobaczmy to, masakra.
Chyba nie będzie widać, wiesz co?
Kurwa, ale on to wycisnął.
Co jest? Co jest? No gnij! No gnij! Kurwa! Gnij! Tak!
I co mówicie? Weźcie mnie najpierw ustawcie, tak o, cyk, nogi mocno.
O. Tro, troszkę pod siebie nogi mogą być.
Możesz bardziej trochę nogi jeszcze podwinąć.
Dobra,
Nie, żeby do przodu
Do siebie.
ale...
chcieli, nie?
Do siebie.
No, pod siebie tak, no.
O, no.
Bądź, bądź uważny, Meduza. Potrzebujemy, żebyś był uważny, kurwa, bo ty chcesz już teraz wszystko teraz mieć.
Żeby tu nic nie puści, żeby tu nic nie puściło, nie?
Poczekaj.
Żeby cały czas chcieli.
Najpierw, najpierw chci, żeby dotknąć klaty, potem chci, żeby wypchnąć na nas. Dobra?
Dobra.
Dawaj. Bo ja to rozumiem, ale dawaj, kurwa, bądź uważny teraz w tej serii.
Dobra, raz, dwa.
Klata. I na mnie, i na mnie, me...
Góra!
Dobra.
Już nie wezmę.
Hop.
No, y, czyli
Ach.
Czasem.
już za dużo prób.
A weźmy sto dwadzieścia.
Aj, aj, aj. Jeszcze będziesz sto dwadzieścia.
Nie, no muszę gdzieś kurwa wejść na wyżej.
Dawaj.
Bo ja jestem wkurwiony, no kurde. Naprawdę, dwa tygodnie temu czułem taką, taki gaz, serio, i na to się chodziłem, tak mi się chciało.
Ile minęło?
No z piętnaście sekund.
Dawaj.
Zaskoczyłeś mnie, Meduza, że wytrzymałeś piętnaście sekund od mojego poczekaj.
Dawaj, raz, dwa, trzy.
Góra, wypierdol!
Mocno! Kurwa, pchaj to!
Ale ty luzujesz się na tym dole, kurwa.
Aaaa! Tak. Nogi, nogi, nogi,
Ale
Po co?
nogi.
też jest dużo, jest szósta próba chyba.
Bo ci strasznie dużo mocy ci wycieka przez nogi.
Wypierdol.
No.
Ty robisz, wiesz, ty jesteś tu i zamiast pchać nogami tu, już jesteś i zamiast popchnąć nogami, to ty robisz tu i ty myślisz, że jak podniesiesz nogę, to ci to coś da. I każda osoba, dużo osób początkujących tak ma. Nic ci to nie da, bo jesteś słabszy, bo tracisz całe napięcie i zobacz, tu się robi taka flądra, nie? Jak ty uniesiesz nogi.
Ej, ale jestem kurwa wściekły, ty.
U ciebie nie siła jest problemem, u ciebie jest tak. Usiądź, napisz sobie na kartce. Punkt pierwszy. Wynoszę sztangę i czekam sekundę nad linią barków. Punkt drugi. Opuszczam sztangę do klatki piersiowej. Punkt trzeci. Mocno pcham w stronę owcy. W nawiasie nie przed siebie, tylko na siebie, na owcę. Punkt czwarty. Podczas punktu trzeciego nie odrywaj stóp od ziemi. Punkt piąty. Odłóż sztangę na stojaki. Punkt szósty. Celebruj bycie najsilniejszym na YouTube.
Punkt zero.
Powinieneś sobie zapisać to i zapamiętać na, pa na pamięć to, po, po, popowtarzać sobie kilka razy.
Punkt zero. Saker mówi poczekaj kurwa trzy minuty, to poczekaj kurwa trzy minuty.
To przede wszystkim.
A nie piętnaście sekund.
To przede wszystkim. Napisz sobie to, wychilluj. Pamiętasz, co mówiłem ci?
Tak.
Jaki jest punkt pierwszy?
Tylko kurwa patrz, ja, ja na przykład się kładę.
Rozjebać Kamińskiego.
Kładę się. I ja tu nie umiem się zaprzeć.
Mhm. To nie zapieraj się, ale nie odrywaj tych nóg.
Bo masz za daleko nogi. A
No.
Zepnij pośladki.
zobacz, nie będzie ci fajniej, jak sobie weźmiesz bliżej stopy?
O, chyba się zaprzesz, na, na palcach się zaprzesz już.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, i tu kurwa masz być spięty. Masz odpychać się od ziemi.
A umiesz dupę spiąć?
No.
No, widziałeś, co się stało?
O, teraz masz pozycję.
Od razu jest inna pozycja. Ale jaki jest Meduza? Punkt pierwszy jaki jest?
Położyć się na ławkę. Później yy, poczekać sekundę u góry.
Dobra, punkt drugi. Dobrze, punkt trzeci.
Dotknąć klatki.
Punkt czwarty.
Wypierdalać do owcy.
Punkt piąty.
Odłożyć.
O kurwa, jaki?
Nogi, nogi, zawrzeć nogi i nie...
Nogi zawsze na ten. I punkt piąty, szósty?
Tak. Cieszę się kurwa, że wyjebałem.
Tak jest.
A punkt zero?
Punkt zero, yy, odpoczywać.
Patrz, o nogach zapomniałeś, widziałeś? Już teraz będziesz pamiętał. Bo zrobiliśmy checklistę, jak piloci robią. Żeby nie...
Ej, ja to z dziesięć prób już zajebałem.
Znaczy, bez, bez tych checklist to by wszystkie samoloty kurwa runęły na ziemię.
sto dwadzieścia wziąłem, ale
Albo pięćdziesiąt procent z nich. Zawsze musi być checklista, pilot ma, zawsze ma checklistę.
Tak doleciałeś na moment.
A sto dwadzieścia dwa do przodu dajesz sztangę i dalej.
No, do, dokładnie, jak nogi meduzy.
To jeszcze kurde muszę.
Ogień.
Ach, zrobię to. Muszę.
Idę, idę.
No spokojnie, kurwa, spokojnie. Spokojnie.
Mnie też ta kamera stresuje.
Kurwa, ty, ten nóż.
Spokojnie, nogi mocno.
Dobra.
Co ci saker powiedział?
O, lecimy.
Mocno nogi już trzymaj.
Dobra, dawajcie.
Złap ją mocno.
Ale wejdzie, ale wejdzie.
Z całej pizdy, z całej pizdy ją, no, dawaj.
Raz, dwa.
Dobra, i jest ogień. I na mnie, na mnie, na mnie, na mnie!
Wypierdol mocno.
Mocno, no mocno pchaj, kurwa!
Wypierdol je.
A już, kurwa, no tak no trudno.
Ale nogi git?
Już nawet nie mogę...
Ale nogi dobrze.
Nogi dobrze.
Już nie mogę jej nawet oderwać od klaty, kurwa.
Ale nogi git, bo jeszcze jesteś zmęczony, ale bardzo ładna próba była.
Bo to tak już
No.
Dobra, dawaj ten, musimy te rękawice trochę porobić.
po pięciu, sześciu próbach tak będzie.